Wymieniając atuty szkoły, można mówić o jej bazie, nauczycielach, sukcesach uczniów. Te informacje znajdziemy na stronie internetowej. Sukces szkoły to przede wszystkim jej absolwenci. Posłuchajcie.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku ukończyłem technikum gastronomiczne w Zespole Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich w Iwoniczu Zdroju. Ta szkoła pozwoliła mi na zdobycie podstaw kulinarnych, które później mogłem wykorzystywać w trakcie kursów, szkoleń i w pracy zawodowej. Dzięki temu mogłem spełniać swoje pasje kulinarne i marzenia. Jeśli Ty jeszcze nie wiesz, jaką szkołę masz wybrać, bardzo polecam Ci wybierz Gastronomika w Iwoniczu Zdroju. Mówię to jako jego absolwent. Cześć!
Jeśli chcesz zostać profesjonalistą, musisz uczyć się od najlepszych. Dlaczego ja wybrałem tą szkołę? Nasza szkoła stwarza szanse. Szanse, które jeśli wykorzystamy, przynoszą spektakularne efekty.
Dokonałam dobrego wyboru, wybierając tę szkołę. Jest wybitnie przyszłościowa, daje wiele szans do rozwoju. To w niej, pod opieką świetnej kadry pedagogicznej, zdobyłam umiejętności, które do dzisiaj potęgują. Teraz mogę dobrze zarządzać restauracją i wcielać w życie tajniki wiedzy, które tam zdobyłam. Polecam każdemu.
W gastronomiku poznaliśmy świetnych ludzi, zdobyliśmy mnóstwo wiedzy i doświadczenia, które pomaga nam prowadzić własną działalność.
A ja poznałem piękną, kochającą żonę i razem mamy gromadkę dzieci.
Udało nam się spełnić nasze największe kawowe marzenie.
Wybrałem tą szkołę, ponieważ wiedziałem, co chcę w życiu robić. I właśnie to robię.
Mamy wycięty pierś. Tak jak mówiłem, dlaczego tak, e, tak, tak znacznie, znacznym nadmiarem? Wiadomo, możemy sobie to obciąć, nie obcinamy nigdy przy mięsie.
W naszej szkole nie tylko się uczymy. Mamy również możliwość poszerzania naszej wiedzy na różnych kursach, bankietach czy stażach wyjazdowych za granicę, na przykład do Włoch, do Portugalii czy do Hiszpanii.
Chciałbym wszystkim serdecznie polecić moją szkołę. Wiem, że zawód, który uprawiam, jest przyszłościowy. Zawsze ludzie będą jeść, będą pić, a moja szkoła bardzo dobrze przygotowuje Was w swojej profesji, abyście mogli wypłynąć na szerokie wody polskiej gastronomii i nie tylko. Zapraszam.
Szkoła gastronomiczna w Iwoniczu Zdroju. Dla mnie to jest taki wzór w sumie, bo mam porównanie też innych, innych szkół, innych, innej młodzieży. Większość pracowników, nie wiem, czy bym nie powiedziała, siedemdziesiąt procent pracowników u mnie pracujących jest po szkole gastronomicznej w Iwoniczu Zdroju, więc samo to przez siebie mówi. A młodzież przychodzi, yy, zawsze wie, jak ma być ubrana. To są niby takie podstawowe rzeczy, ale jednak ważne, bo mam porównanie. Wie, że ma mieć biały strój, wie, jakie ma mieć buty. Oni się mnie nie pytają, jak mam przyjść ubrany na kuchnię. Oni wiedzą, że przychodzą na kuchnię i mają być odpowiednio ubrani. Podobnie kelnerzy, yy, podobnie osoby, które pracują na recepcji, więc ja bym numer jeden dała, prawda? Super.
Z doświadczenia polecam.